Dzisiaj jest otwarcie medialnego stanu wyjątkowego. E, Serdecznie witam wszystkich w Muzeum Sztuki Współczesnej, oddziale Muzeum Narodowego w Szczecinie.
Jesteśmy w Muzeum Narodowym w Szczecinie na e, wernisażu wystawy Medialny Stan Wyjątkowy, która jest wystawą łączącą pracę profesorów i studentów Katedry Nowych Mediów Akademii Sztuki w Szczecinie, a więc tych e, ludzi, którzy pracują przy studiach na kierunku grafika, specjalność multimedia, bo tak to się szczegółowo nazywa. E, Jest to wystawa, która przyjechała do nas z Galerii L w Elblągu. Tam miała swoją premierę e, kilka miesięcy temu. I dzięki Galerii L, która ma bardzo szeroki odbiór społeczny w Polsce, Akademia Sztuki w Szczecinie mogła pokazać się światu od swojej multimedialnej strony. Prace, które widzimy, są bardzo różnorodne, bowiem niektóre łączą ze sobą różne media, rzeczywiście w sposób taki bardzo klasyczny, a więc są z elementami wideo i z elementami ścieżki audio. Są takie, które mają przede wszystkim audiosferę, posługując się tylko obrazem od czasu do czasu, a są też takie, które mówią wyłącznie obrazem, jak chociażby malarstwo wiszące za mną na ścianie. Możemy powiedzieć, że Katedra Nowych Mediów jest naszą bramą do świata wielkiej sztuki.